Kochani, znajdujemy się na wspaniałych łąkach, a właściwie na błoniach, nieopodal wsi Kłuszyno. Wszyscy słyszeli o bitwie pod Kłuszynem. Niedawno obchodziliśmy, dwa lata temu obchodziliśmy, obchodziliśmy jej czterystulecie. Natomiast może zacznę inaczej. Tam przed nami gdzieś dymiło się przed chwileczką, jest gdzieś właśnie wieś Kłuszyno, tam daleko. Ta wieś jest o tyle ciekawa, że właśnie w tej wiosce urodził się pierwszy kosmonauta sowiecki Jurij Gagarin. Jest tam jego chatka, której się bardzo nie chwalą, bo jest to po prostu zwykła taka drewniana chata tych najbiedniejszych, które widzieliśmy po drodze. Ale faktem jest, że tutaj przyjechał.
Miasteczko było Gagarin.
Natomiast miasteczko Gagarin, tam yy, Jurij otrzymał dom, otrzymał również samochód, jest tam muzeum. Można, żeśmy przejechali, przejeżdżali, po prawej stronie był ten dom Gagarina, który jest traktowany jako właśnie to miejsce, do którego wszyscy jadą, miejsce jego zamieszkania i nawet niektórzy twierdzą urodzenia, stąd Gagarin. Ale zostawmy w tym momencie Gagarin, natomiast przejdźmy na te pole. Najprawdopodobniej, znaczy powiem tak, jeśli chodzi o ustalenia historyków, dokładnie powiedzieć, że to było w tym miejscu, tu, nie można. Ale najbardziej prawdopodobne jest to, że bitwa rozegrała się właśnie na tych błoniach. Biorąc pod uwagę opisy, biorąc pod uwagę przemarsze, wszystkie działania, które tutaj były. Jest to jedno z najwspanialszych, jest jedna z najwspanialszych wiktorii polskiego oręża. Nawet pod tym względem przewyższa Kirchhoff, jeśli chodzi o y, zwycięstwo, jeżeli chodzi o również stosunek sił, jakie tutaj miały, y, brały udział w bitwie.
Tak jest.
I powtórzę jeszcze raz to, o czym mówiliśmy w Smoleńsku niedawno, że te tereny jest to brama do Moskwy. W związku z tym bitwa pod Kłuszynem, jak się domyślamy, już całkowicie tęże drogę otwierała, a zarazem uniemożliwiając, uniemożliwiając w tym momencie jakiekolwiek, znaczy stawianie większego oporu. I teraz musimy się przenieść do pierwszej dekady siedemnastego wieku.
Do pierwszej dekady siedemnastego wieku wszyscy na pewno kojarzą słowo z, ze szkoły, słowo Dymitriada. Była, były właściwie Dymitriady, powinienem powiedzieć, bo były to wyprawy, w których starano się osadzić na tronie yy, moskiewskim Dymitrów Samozwańców. Dymitra Samozwańca, który, czyli cudem ocalonego ponoć, niestety fałszywego w, realia, w realiach pełnych syna Iwana Groźnego. Tutaj spotkały się ogromne siły rosyjskie wspomagane przez, yy, wspomagane przez wojska szwedzkie. Dość powiedzieć, że szacuje się, że tutaj było ponad około dwudziestu czy ponad dwadzieścia tysięcy żołnierzy jazdy i piechoty przeciwnika. To były połączone siły. Przeciw temu hetman Żółkiewski dysponował siłą o wiele mniejszą, bo to było de facto około trzech tysięcy husarii i prawdopodobnie około tysiąca jazdy i trochę piechoty. Innej jazdy niż husaria i piechoty. Dość powiedzieć, że bitwa zakończyła się zwycięstwem, pełnym zwycięstwem Polaków, rozbiciem wojsk przeciwnika. Straty były bardzo niewielkie, straty po stronie przeciwników ogromne. I tak jak mówiłem, to było, to był moment otwierający całkowicie już drogę na Moskwę. Stąd również, będąc tutaj dwa lata temu, w czterdziestolecie bitwy, rozmawiając z mieszkańcami tutaj tych terenów, pytaliśmy się, dlaczego tu nie ma żadnego obelisku, nie ma żadnego miejsca, zaznaczenia. Odpowiedź była bardzo prosta. Dlaczego mamy upamiętniać największą klęskę w historii?